Jestem, ale zaraz trzeba będzie znowu zrobić przerwę. O Jezu, o Boże. <laughs> Się tak wkradło, wiecie, tak znikąd nagle. <laughs> Dzień dobry. Pies. Jesus. Ała. To brutalne. Mhm. Uh-oh. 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 Co za kurwy. Nope. Na, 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 a. Kako demon. Hallucination? O Boże, hallucination odwraca mi... <laughs> Odwraca mi sterowanie. Całkiem zabawne.
We feel three magical auras concealing a space in here. Find the source.
Dobra. Ała, ała, ała. Kurwa, niemiło. I am him? O. Ada, you good? Nie ma problemu, Ada. Nie mam z tą żadnego problemu. Bądź kim chcesz być w życiu. Nie ograniczaj się. Nie pozwól innym definiować tego, jaka jesteś. Bitch? O? Ale ja nawet nic nie powiedziałem. Ciasto z czekoladą, daktylami, orzechami i jabłkiem? Damn, girl. Brzmi dobrze. O, nice! Kakao? Ciasto masz na masę ziomie? Ada... O co? Tak, ale ja nawet nic nie powiedziałem. Jaki jest problem? Pytałeś, jakie ciasto. A, bo dodałaś ziomie i myślałem, że to jest agresywne, takie ciasto masz na masę ziomie. Nie sądziłem, że to jest takie... Okej. Pytałeś, jakie ciasto, określenie, że to ciasto na masę. No, teraz rozumiem. Beef. Beef na czacie, beef na czacie. Ada kontra Stream Elements. Mam wrażenie, że włócznia zadaje więcej obrażeń niż Greatsword. Gdzie my nawet jakby... Okej, ja lepiej korzystam z włóczni, bo dłużej nią gramy, tak. Ale żebyśmy się męczyli Greatswordem na bossie i potem zabili go za pierwszym razem włócznią, coś mi tutaj nie pasuje. Mam wrażenie, że Greatsword zadaje za mało obrażeń.
For real? To jest strasznie niemiłe, gro. Bardzo niemiłe. Padniesz? Pięknie. A dobrze, że szkielety nie potrafią pływać. Myślicie, że szkielety potrafiłyby pływać? To kurwa mać! Należało ci się. I to jak? Za jumpscare'a. Guardian's Hooves razy 3. Kopytka! W grze o Tron było? Pływające szkielety? Nie pływające właśnie. A, no tak, racja. Nie oglądałem gry o Tron. I can't read? To niemiłe, to niemiłe. Zrobiłem to, gro. Potrafię czytać, Ada. Po prostu czasami wybieram nie.
We sense magic nearby, hiding the space. Find it.
Ale jaki spokojny jest. O.
It's returning, but two still remain.
On już nie ma siły po prostu. I mean, ten ziom, im dalej jesteśmy w grze, tym bardziej chill się wydaje. He's just a guy. Kesha ma teraz maksymalny poziom, jest numerem 1 na billboardach. Jestem ruchany. Wake up in the morning feeling like I can say that. To raczej wolałbym nie. Pewnie mogę, ale wolę nie. Nie podoba mi się, że nie można mieć dwóch broni. Myślę, że gdyby się dało mieć dwie bronie naraz, byłoby przyjemniej. I lokacje są takie, rakie, takie. Nie są jakieś, wiecie, żadna mi nie zapadła w pamięć. Są po prostu okej, nie? Jakby level design spoko, jest okej, jest fajny. Tutaj nie narzekam, jakby jest jak Nioh. Nie mam z tym wielkiego problemu. Ale generalnie sam wygląd tych leveli jest taki niezbyt interesujący. Pieprzone nietoperze. Jeszcze jedno, tak? Mhm. Fucking dog. Big dog. Myślisz, że pies wie? Pies nie miał pojęcia. No. Cholerne małpy!
We sense a powerful force inside.
Of course, it's a powerful force inside. Dodged? Idiot.
It cannot be. A life brought back by that power.
Hello! Hello!
Ozma, you finally succeeded.
That stone! The same chaos stench from El Ravaca!
Lamao? KGW nawet? Damn! That jiggle though! Kolejna lala? <laughs> Haha, nie ma problemu.
Another of Ozma's assassins. Come, see what happened to all the others.
Co masz na myśli? Assassins. Laska, nie wiesz, kim ja jestem? Ciekawie wyglądacie, panowie. Dobry soundtrack, though. Okej. Okej. Okej, okej. Bet.
Boże, ten szkielet dalej tu jest? Jedna czaszka i po mnie. Nie, oni z tobą zostaną teraz? Ci wszyscy się... O, panie. No, fuck me. To nie jest ta lala, co ją ta rybna lala miała zabić? Co w wizji widzieliśmy? Tak, to jest dokładnie ona, no. Okej. I mean, slay girl, but what the fuck? Girl, please. Musisz siedzieć w tym bąblu? Nie wiem, fire? Jakby ogień zawsze jest... Ogień jest dobry na wszystko, co się rusza, a nie powinno. Fuck me. Nienawidzę magów, nienawidzę magów! Nie, woda też nie. Chciałem zmienić szybko z tej wody na coś innego. Już? Nawet nie, nawet, to było nade mną. 15 centymetrów nade mną. To nie miało prawa mnie trafić. Wiecie, ile to jest 15 centymetrów? Podobno dużo.
Co ona robi? What the fuck? No, beka. Nie byłoby takie złe, gdyby nie te pieprzone czaszki wszędzie, ciągle. Nie no, żartuję, tak bym narzekał. No pewnie, kurwa. Chuja widzę. Easy. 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 First try. Holy fuck, though. She thick! Damn.
I think there's been a misunderstanding.
You're not here to kill me. Ozma didn't send you.
Nie.
I'm here because of Ozma, but not to kill you.
I thought you were dead. When I saw you alive, I assumed Ozma used that power to bring you back.
Then Ozma did want you dead. Why?
You don't know about his research into forbidden secrets. We worked together. I was researching necromancy, and Ozma was studying magic.
This mysterious new power. To him, it was the only way to defeat the fury of the Berserk Dragon. It changed him, corrupted him. It was too powerful a temptation, even for a great mage like Ozma. I knew how far he had fallen when he started using it on innocent test subjects.
His power. Could it be?
The hunger in him for more knowledge, more test subjects. And I knew that eventually he would sacrifice me in his quest for more understanding of this terrible new force. Then he asked me to deliver a letter to the Dark Elves at the borders. A demeaning task, but I was too afraid of him to refuse. I should have guessed it was all part of his greater plan.
Everything I suffered, it was all Ozma's doing.
I couldn't bear it anymore. So I escaped and have been hiding here ever since. But now you've found me. So maybe it's for the best I go with you. It's probably the safest thing to do.
Forbidden Secrets brzmi trochę... Nie dość, że jest zakazane, to jeszcze jest sekretem.
Bringing the dead back to life. It has been his obsession for a long time now. That's what brought him to me in the first place. I think there was someone he wanted to save. That's why, when I saw you, I thought he had finally succeeded.
Bringing the dead back to life. Who is it you want to bring back, Ozma?
I took this from Ozma's laboratory before I escaped. It amplifies the flow of magic. He often used it when experimenting with chaos. I almost succumbed to that power when I used it in my work. But seeing how it corrupted Ozma soon changed my mind.
Okej.
You watch my back, and I'll watch yours.
Oh, I will watch your back, all right.
Deal?
Różowa Dead and Forgotten, ale przyszła nowa. I jest nawet lepsza. Imho to be age goth mommy? No. Nice. Jestem fanem.
My beloved Lydia is dead, and I must find out what happened.
O, Rip. Kto to był?
Uuu, sorry. Melelelelela. Lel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 e. Tak jest taki soundtrack do Wiedźmina. Tak tam śpiewają. Lelele, lelelelele. Co ty jest? Strzela plagą? Crazy. Dobra, teraz, bo 4 razy na pewno nie jest piąty raz. Fuck me. Zgadzam. O Boże, czat nie jest najlepiej. Bootleg Godric.
The Lacrima are clamoring.
Czego rżysz, baranie? Jaka lacrima, sracrima. Kurwa, my tu umieramy, typie. Mięso. Lacrima ball!
La la la, Lacrima.
La la la! <laughs> Ciała pojebało. O, prawie spadłem. La la la. La la la, twoja stara. O! Przeżyłem. Oczywiście, że przeżyłem. Czat. Jesteśmy w sytuacji. Jest tyłem, czat. Ciii, jest tyłem. Może nas nie zobaczy. Może nas nie usłyszy. O! O! No debil.
La la la, Lacrima.
Pojebało go do reszty. W ogóle wy też usłyszeliście krzyk takiego randomowego typa? Wy też to słyszeliście, prawda? Nie tak, że mnie pojebało. No dobra. To będzie bossem. Failed Creation. To ja! To ja. Bolisz mnie. To się odpierdala, czat. Czemu ich jest nagle 20? Nice.
Over already. A pity. The more Lacrima we consume, the more we crave.
To niedobrze.
For us, Lacrima is power in its purest form. And above all,
Yes.
it's delicious.
Ziomie. You freaky.
I'm afraid of what we might find.
Dupy.
I asked her to marry me. I was still awaiting her answer when she died.
Fucking grip. Bywa. Zdarza się każdemu, ziomie. Serio. Mi też się tak zdarzyło kilka razy. Nie przejmuj się.
Holy! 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 Nie chcę cię nawet laska zabijać, jakby możemy się dogadać. Nie, rozpadła się w... Karaczany? Holy buba. Ruszyłbyś dupę. O tobie mówię. O, a może chcesz tą? Boże. Wydaje się być w dobrym stanie. Lacrima.
His protection of Miss Lydia.
Guido. To pewnie Guido zabił, co? Lydię. I've got a jar of dirt, I've got a jar of dirt. Guess what's inside it?
How dare you disturb us? Who the hell do you think you are?
O nie. O nie. What? To nowe. Easy.
Lydia, my love, I'm coming to you.
Simp. Fucking grip.
Guido was my friend since I was a little girl. Then he suddenly kidnapped me and locked me away.
No niedobrze.
He was desperate for my love, hoping I'd see him as more than just a friend. But I couldn't.
I mean, dziwi cię to, typie, porwałeś ją.
He even took the engagement gift Tristan gave me. He couldn't stand the fact that I still loved Tristan. So he got angry and hit me.
Uff.
Guido killed my parents. I'm so afraid. What if he wants to kill me too? Oh, how I miss Tristan.
Stary. Strasznie głupia sprawa.